Poczekaj, pół miliona wyświetleń? Brakuje mi słów. Szczerze, kompletnie się tego nie spodziewałem. Gdy wczoraj poprosiłem was o wsparcie, myślałem, że większość napisze: weź przestań, on tu żebrze w internecie. Bo tak, prosić o pomoc online? Jakoś wstyd. Myślałem, że przejdziesz obojętnie, uśmiechniesz się, zapomnisz. Ale nie. Zamiast tego pokazałeś się. Obejrzałeś, polubiłeś, oznaczyłeś znajomych, skomentowałeś, sprawiłeś, że poczułem się widoczny, naprawdę obecny. I wiesz co? Dało mi to nadzieję, naprawdę realną wiarę, że mogę wyjść z cienia. Nie masz pojęcia, ile mi to dało siły. To jakby ktoś włączył światło w ciemnym pokoju. Teraz chcę tworzyć jeszcze więcej. Już dziś jestem gotowy na wspinaczkę w górę. I wiesz, co w tym wszystkim jest szalone? To nie algorytm trzyma ten profil przy życiu. To ty. Twój klik lubię to. Twój komentarz, który mówi systemowi: hej, zasługuję na uwagę. Nie pomogłeś mi raz, to naprawdę wyciąga mnie z dołu, dzień po dniu. Więc zróbmy to razem. Nie tylko ja tworzę w ciszy. My razem budujemy coś wielkiego i prawdziwego. Jeśli podobało ci się to wideo, prześlij je znajomemu, tylko jednemu. To naprawdę wiele dla mnie znaczy, czytam każdy komentarz, nawet krytyczne. Niektóre mówią, co im nie pasuje, i to dobrze. Dzięki temu się rozwijam, więc napisz, jakie historie chcesz usłyszeć, jakie formaty wideo przyciągają twoją uwagę. Napisz, serio, przeczytam, zapamiętam, dostosuję się, bo nie jesteś tylko liczbą w statystykach, jesteś powodem, że ten profil jeszcze żyje, to ty przywracasz mu energię, a tak B T W, wciąż są rabaty na stronie. Jeśli chcesz okazać trochę więcej wsparcia, zapraszam serdecznie. Idźmy razem dalej.